O, jaki to damage robi, on jest mocny. A, łysy, ty miałeś gorzej.
Siedź się, chłopaczek.
O, jaki kamuń! No i sobie idzie.
Na spawnie. No ona się wytepała się.
No dud. Wiem, kurwa.
Baka się tam, z tyłu, wróć za tobą! Kurwa.
Oduzależniam się od gwałcenia.
Co tu się kurwa Tomek dzieje?
No właśnie, kurwa, ja to oglądam to cudo za kulis.
No właśnie chciałbym to wiedzieć.
Nas trzymają, niestety Artemida było.
I'm going to do what's called a pro gamer move.
Co zrobił, brat?
Co zrobił chłop?
O kurwa, zestunował mnie.
Nie wierzę w to, kurwa. What the... Ona może chodzić dalej?
Nie ma.
<laughs> Co to było?
<laughs>
Reda Tomek, Reda Tomek, chodź.
Naprawdę mi się cofnęło. Cofnęło mi się fest.
No, ale no brać go nie musiałeś, kurwa.
<laughs> No i chuj.
Uuu.
O kurwa, jaki play! O ja pierdolę, jeszcze lepszy!
Ohohoho.
O, uciekłem z trumny, no way. O kurwa, print screen! Jakie cudo! <laughs> I see. Mhm. <laughs> Jak się zesrało.
Spierdolaj, kurwa.
Ja nie wiem, oni grają, jakby pierwszy raz widzieli Awilix, nie?
<laughs> Może tak jest.
No takie, o dobra, ona tylko tak podejdzie. Łobu do 600 damage.
<laughs>
Ła? O, 49! OP. Już umarłem.
No co za noob nafidował, kurwa.
Uj, trochę inteligencji nie zaszkodzi. Po czym Tomek umarł? <laughs> Tak się składa.
Mamaci.
O!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Idę!
Nice.
Uuu!
Nice.
Dobra. Skapnęła się, kurwa, że nie powinna być przy tobie. Nie, Damian!
Spokojnie, Damian jest z tobą.
O!
Ale wypierdalaj. <laughs> O, jak go wystraszyłeś, weź tak, nie rób, kurwa. Rzuciłby serduszka, kurwa, gwiazdkowy popierdolenie?
Nie, no on nie potrzebuje, to po co?
<laughs> Wystarczyło poprosić, widzisz.
No tak, no ale by się kurwa domyślił, nie?
No fajnie by było. No ale wiesz, nie dałeś mu znaku.
Nawet potki. No nie dał <laughs> mi znaku.
Siema.
Ła, oj mnie skurwił ten wulkan. Oczyścił się. Kto tu kogo przerzucił?
Wyrzucił mnie debil, kurwa.
Sam nas wyrzucił, kurwa, z tego, no jaki mistrz.
<laughs>
Your frail frame may bear weak points. Which one to choose?
To jest fajne. Ten mi się podobał, totem śmierci. Brzmi dobrze. Ja pierdolę, jak nam żuklowali. Nie ma chuja, leci. Odwrót, kurwa. No i chuj, jesteś rip. Wow. No i wykrakał, kurwa. O, jest! Chyba cię nie lubi.
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Napierdala do niego, kurwa.
Jak napierdala.
<laughs> Kielich zdrowia. Tak jest. Pierdalaj.
Wlazła cipa w tą pułapkę i sobie tarczę magiczną włączyła, ona nie działa, kurwa.
Nie, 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 Damianku! I zdechła?
Tak.
Syzyfik. Jak jeszcze mu nie zmienili drzwi, to on by był pierdolony.
What the fuck?
Co?
Jak skieruję sobie jedynkę, kurwa, pod siebie, to mam cały ekran, kurwa, na czerwono zaznaczony.
O.
Albo to z wina tego, że byłem przy ścianie, ale wiesz, różnie bywa.
Może to jest bug z odblokowaną kamerą po prostu.
No nie, nie wydaje mi się, że to było to.
To niezły turet, kurwa. Nie, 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 wycofaj się. Po prostu nie hituj. Nic super.
Uff.
Ale... Cofaj się, cofaj.
What the fuck? Ej, mi się zbagowała broń, kurwa.
Cofaj. Ty zacząłeś napierdalać jak gladiator, dobrze.
Nie widziałem.
Przestraszyli się.
Kurwa, jak głupio.
No, coś za nami jeszcze jest, więc ja też zniknę. Kurwysyn.
No i przeżyje to oczywiście, że tak.
Top 5 planes.
Czemu go nie?
O, fuck, ale...
O, czemu tego nie zlikwidowałeś sobie, kurwa?
Dzięki za tego stuna, bo
No ten stun to jest zawsze 50-50, wiesz?
ciężko by było.
Kurwa, ty tam poleciał się spierdalaj.
Kurwa, gonią mnie! Ja zaryzykuję i pójdę obok.
Kabroken z drugiej strony, no.
<laughs> Siema!
Siema.
Nara! O ty jebacho mnie goni. No i nie żyjesz, brat. Czekaj, bo Cabrakan... O, <laughs> atakuje mnie tam! Jakie to jest śmieszny fest! O jeny, kurwa, co za chłop ty.
Beka w chuj, no. Panie, ja bym nie
O.
Okej.
<laughs>
Miniony go zabiły w trakcie, gdy kastował ulta, nie?
Jebane.
Wow!
Co?
O skurwesyn.
Ja pierdolę, ja się tam tepłem.
O kurwa.
Zajebałeś to! Niesamowite.
Tomek.
Mhm.
Co ty, kurwa? Sprzedawaj te flaszki, kurwa. Bierz jedną ważną.
A.
Kurwa, już, już, już.
No.
Już chciał, kurwa. Początek meczu już błąd, kurwa.
Na szczęście wyleczyłem go z homoseksualizmu. Dobra.